Cześć, wyobraźmy sobie, że masz tylko 5 minut, a chciałeś pooglądać live, webinar, wydarzenie, cokolwiek, coś, co trwa dłużej. Jak to zrobić, żeby w tych 5 minutach się zmieścić? Właśnie w tym wideo Ci to pokażę. Na przykładzie live'a, który chciałbym zrobić z niego, wiedzieć, co na nim było. Nie mam czasu go oglądać, mam tylko 5 minut. Już Ci pokazuję. Więc tak, pierwsza rzecz, no to wybieram tego live'a. Ten live był nagrany dzisiaj, trwał około godzinki. Więc pierwsze, co robię, to zdobywam do niego link. Tutaj mam jego link. Pobieram sobie download Instagram video. Pobieram to wideo tego live'a. Tutaj live mi się pobiera. Klikam download. Pobrał mi się. Teraz wchodzę w aplikację Loom, która zrobi mi transkrypcję tego live'a, czyli będę miał dokładnie powiedziane, zrobione, co w tym live'ie się znajduje. Tylko zaczekamy. Ok, lecimy dalej i teraz tutaj wrzucam ten film do Looma, czyli ten live, to co tam chcesz. Chcesz jakby pooglądać w te 5 minut. Jak już wrzucimy ten film do Looma, to musimy chwilkę zaczekać, żeby z niego zrobiła się transkrypcja. Już pokazuję, gdzie to będziemy szukać. Ono go na razie procesuje, więc potrzebujemy jeszcze chwili. Mamy transkrypcję i teraz najlepsza część, bo teraz kopiujemy tą transkrypcję. Odpalamy chat GPT, Claude, ja korzystam z Claude'a. Wklejam ją, tą transkrypcję tutaj i piszę: jestem marką osobistą zaczynającą, jestem stomatologiem, wyciągnij mi z tego live najważniejsze rzeczy, które powinnam wdrożyć jeszcze w tym miesiącu. I dokładnie jest podsumowany cały live, cała rozmowa. Mogę jeszcze zadać pytanie. No i mamy gotowe. 5 minut zamiast godziny.